Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam moich subskrybentów, witam wszystkich słuchaczy. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, bardzo cię proszę, zrób to właśnie teraz. Drodzy Państwo, krew mnie zalewa, nie mogę już słuchać tych bredni, jakie ludzie wypisują na temat rzekomego olania przedsiębiorców i braku pomocy ze strony rządu. Wszystko, co ma pomóc, jest zatrzymane przez Senat, a konkretnie przez opozycję. I mowa tutaj o tarczy 3.0. Do marszałka Senatu Grodzkiego został wysłany list z Izby Gospodarczo-Handlowej, wzywający do nieblokowania ustawy tarczy 3.0, jak również nie wprowadzania jakichkolwiek poprawek. Treść tego listu brzmi następująco. W imieniu wszystkich firm i przedsiębiorców zrzeszonych w Ogólnopolskiej Izbie Gospodarczo-Handlowej wyrażamy swoje oburzenie działaniami, które pan podejmuje w związku z wprowadzeniem tzw. tarczy antykryzysowej. Żądamy natychmiastowego procedowania tej ustawy przez Senat RP i wprowadzenia w trybie pilnym pakietu pomocy dla polskiej gospodarki. W naszej ocenie zwlekanie lub opóźnienie głosowania w tej sprawie doprowadzi do ogromnego kryzysu finansowego wielu polskich rodzin i przedsiębiorców oraz może skutkować polskim krachem gospodarczym. Przypominamy, że rozwiązania zaproponowane przez polski rząd oraz prezydenta Rzeczypospolitej pana Andrzeja Dudę wprowadzą m.in. mechanizm dopłat do wynagrodzeń pracowników oraz takie preferencje jak zwolnienie ze składek ZUS na 3 miesiące, przesunięcie terminów rozliczeń podatkowych, szybkie pożyczki oraz kredyty na preferencyjnych warunkach, stworzenie funduszu przeciwdziałania COVID-19 czy przesunięcie terminu opłat z tytułu wieczystego użytkowania. Pakiet antykryzysowy wprowadza również szereg rozwiązań pozwalających jeszcze skuteczniej walczyć z SARS oraz chronić wszystkich Polaków przed tą chorobą. Apelujemy do pana oraz wszystkich senatorów RP o natychmiastowe przyjęcie tarczy antykryzysowej, uchwalonej przez Sejm RP bez żadnych poprawek. Dla polskich firm i przedsiębiorców każda godzina jest bezcenna. Proszę Państwa, krew mnie zalewa na te wszystkie fake newsy, jakie pojawiają się, że to rząd wprowadza chaos. Przecież to jest totalna bzdura. Jedyny chaos, kto wprowadza, to jest opozycja. Opozycja, która blokuje wszystko to, co może pomóc. Rząd także w najbliższym czasie chce podnieść zasiłki dla bezrobotnych i podnieść je do 1200 zł, jak również osłonę solidarnościową dla osób, które straciły pracę w wysokości 1300 zł przez 3 miesiące. Do jasnej cholery, czy ci ludzie myślą o Polsce i Polakach? Czy tylko martwią się o swoje zasrane koryta?
Proszę Państwa, aż ochłonąć muszę troszeczkę. Przepraszam Was za to, że się uniosłem, ale po prostu krew mnie zalewa na te wszystkie bluźniercze, kłamliwe wpisy w internecie i nakręcanie ludziom makaronu na uszy, jacy to oni są wspaniali, jak to wszystko polski rząd, który jest teraz u władzy, źle robi i nie dba o Polskę i Polaków. Brak słów. Przecież ci ludzie, którzy to wszystko robią, to wszystko blokują, nie mają nic wspólnego z Polską i Polakami. Dla nich najważniejsze są ich koryta. I tylko tyle się liczy. Wyprowadzić ludzi na ulicę, blokować wszystkie ustawy, jakiekolwiek ustawy, które mogłyby pomóc wielu rodzinom i wielu przedsiębiorcom. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Z Bogiem.